Witam wszystkich. A tu ostatnie dni bastionu bałaganu. Tutaj takie miejsce niezagospodarowane do tej pory było. Takie różne złomowate rzeczy. Złom, ale zawsze się może przydać. Już sporą część z tego zabrałem. A tam schowany przed oczami gapiów. I planuję tutaj coś ciekawego zrobić. Ale to już niedługo. Miejmy nadzieję, że się uda. Teraz trzeba zapamiętać ten widok. Tu mamy, za pługiem są schowane skrzyniopalety pod planteką, a w tamtym dokładnie miejscu będzie coś ciekawego. No. Prace trwają. Na razie elementy zostały tutaj na paletach złożone. Na część jest klient, resztę zostanie zmagazynowane. Tu już widać, że kompostownik jest na swoim miejscu. Tutaj z boku jest miejsce na przerobioną ziemię. Tam już widać, trawka rośnie. A tu mamy ogrodzenie. Bo niestety sarenki przychodzą, niszczą drzewka, a i powiem, drobna zwierzyna też, nie wiem, zające albo może też sarny. Na przykład truskawki sobie umiłowały i też skubią. No i ogólnie tratują wszystko. Witam wszystkich ponownie. Minęły 3 miesiące i tak oto zmienił się krajobraz. Tutaj powstał silos na wapno. W tej chwili jest już załadowany, przykryty planteką. Co prawda miał być dach, ale przy obecnych cenach stali i ogólnie materiałów budowlanych stwierdziłem, że poczekam. Na razie przykryję planteką. Tu jest 80 ton towaru. Tutaj zdjąłem pod bloki stąd, bo planteka no po prostu źle się układała, teraz jest zdecydowanie lepiej. Jeszcze się zastanawiam, czy nie zdjąć tych końcówek, tych ostatnich. Tu już mamy wykonany silos. Silos, taki bunkier na, gdzie zbierany kompost, tak jak widać, resztki pożniwne. Tutaj mamy warzywnik. Warzywnik jest ogrodzony pastuchem. A no bo nam tutaj zwierzątka przychodzą. Bo teraz tam wyżej jest rzepak.
który jak gdyby tworzy taką ścianę dla zwierząt i one nie idą, nie mają jak przejść na drugą stronę, tylko schodzą tutaj na dół po tej łączce i tędy zasuwają na drugą stronę. No i uszkadzają nam roślinki, obgryzają pędy młode. No a tu tak wygląda bez tego złomu. Zaraz pokażę, co się z tym złomem stało. Bo już zaczyna to wyglądać uczciwie. Tu mamy warzywnik. I tak jak wspomniałem, dookoła jest płot, pastuch elektryczny rozłożony, żeby nam to zwierzynka tutaj nie przychodziła. Planteka jest zamocowana z tej strony, tak można powiedzieć, bardziej na stałe. Tak samo jak i tu z tyłu. A z drugiej strony są takie pasy do mocowania ładunków, żeby napiąć ją w miarę sztywno, żeby się tu zachowywało, żeby to nie pofrunęło gdzieś tam. No wiatr ostatnio był, także to nawet, że wytrzymało. Tak to wygląda. I tu mamy zasilanie pastucha ogrodzenia. No i tutaj gdzieniegdzie się już niestety znowu dotykają roślinki. No ale widać, że o tak tutaj potrafi aż upalić. Tu trafiło część żelaziwa z tamtej pryzmy. Część, sporo materiałów budowlanych stąd zniknęło, został właśnie wykorzystanych. Tam takie no robiłem inne konstrukcje. Tak to wygląda. Tu jest część korzystając z wysokich cen złomu, prawie 2 tony wywiozłem. No i reszta póki co leży tutaj na paletach. Tu mamy blachy pod tym żółtym wężem. Tu mamy takie dość duże średnice rury. No z tą paletą za bardzo nie mam pomysłu, co zrobić, bo no to wszystko trzeba zutylizować. Jeszcze no trzeba po kolei chyba kroić i wrzucać do kosza na zmieszane. Ten zbiornik nadal sobie leży. Tu mamy taki zabytek, który gdzieś tam pewnie zostanie kiedyś wyeksponowany. Tu mamy kultywator, tu jest pług.
No i resztę takiego, bym powiedział, złomu, które jakąś tam wartość konstrukcyjną przedstawia, no to leży tu na tych paletach. Na razie leży w tym miejscu na lawecie, żeby jak najmniej miejsca zajmowało i w razie czego łatwo można było przesunąć, przemieścić. Ano dlatego, że ten przejazd tam mam zbyt wąski i <laughs> no po prostu nie przejadę. Muszę na jesień jak skrzynię odsunę, bo tam troszkę miejsca jeszcze jest i dopiero wtedy to przewiozę. Na razie wózek nie podniesie tak wysoko, żeby przełożyć to nad skrzyniami i na razie musi to pozostać w takiej formie, jak jest. Także troszkę się nam gospodarstwo, można powiedzieć, upiększyło, albo inaczej przestało być szpetne. Jeszcze parę rzeczy trzeba, że tak powiem, ogarnąć, ale już jest zdecydowanie mniej jak było, bo tam to już parę lat się do tego zabierałem, do tych porządków. No teraz była taka okazja, tak już wspomniałem, ceny złomu były dość wysokie, właściwie są nadal. I troszkę, tak powiem, no za złom można powiedzieć kupiłem tą plantekę. Jest to taka, bym powiedział, dość porządny materiał, bo to jest 400 chyba 40 czy coś koło tego gramów na metr kwadratowy, czyli dość ciężki już materiał. No zobaczymy jak to. No tamta już ma na skrzyniach, tamta jest cieńsza, a już ma 5 lat i tam naprawdę nawet na rogach nigdzie nie ma ani pęknięć, ani przetarć. No i w sumie dlatego tutaj takimi plantekami, materiałem zabezpieczyłem te ostre krawędzie, tak jak tutaj widać. Beton mamy, planteka mogą się tam skaleczyć i tak jest pozabezpieczony. To tyle. Z tego etapu prac zajęło mi to praktycznie 3 miesiące, bo to też nie codziennie był czas, nie codziennie była pogoda, żeby to robić. Także tyle na razie. Do usłyszenia.